Witajcie w naszej bajce, nie Stefan? Wszyscy są? Tylko na mnie czekają. Stefan na gwiazdy się czeka, nie? <laughs> Co ty kupiłeś? Tam będzie mówił jak richtig Kasiebi, jo? <laughs> Zawsze trzeba mieć jakieś wyjście awaryjne, nie? Siemandero, plan C. Na razie jedziemy zrobić plan A. Witajcie wszyscy serdecznie na kanale Adi Wejherowo. MM-ki są, M&M'sy. <laughs> Dwóch braci Marcinów i ja oczywiście. Sobota, wczoraj było ładniej, no dzisiaj niestety pada. Ale to nam nie przeszkadza, bo mamy takie ciśnienie i takie fajne zaproszenie, że jedziemy pokopać. Wam życzymy miłego seansu. Tyle ty se poradzisz. <laughs> No się nie śmiej, no na pierwszy raz i tak tutaj z Wersunią wyjdziesz, to coś skarbów nakopiesz.
Może jakieś złoto znajdziemy.
No kurde, taką mamy nadzieję, nie? Także działaj, ja idę swój sprzęt załączać i lecimy z koksem. Także my w terenie, na zaproszenie Rafała musimy mu sprawdzić, co jego krówki pogubiły. <laughs> Fajna łączka do przejścia, tylko powiem wam szczerze, wczoraj tak słonecznie, ja na rowerze jeździłem, pogoda petarda, a dzisiaj tradycyjnie Depreslandia, pizgawica i deszcz, nie? Ale nie przeszkadza nam to chodzić, lecimy z koksem.
Coś to jest.
Coś pięknego. Z herbem.
Coś to jest.
Herb? Guzik, ale jaki?
No.
Kurde, weź go doczyść, jest jakiś herbowy. Jakiś guziolek herbowy. Spróbuj go machnąć. Zaczynamy tradycyjnie. Zaczynamy tradycyjnie od dwójki z Pyrylu. Od dwójeczki z Pyrylu. Anno Domini Bogucka. 81 rocznik. Pozdrowionka. Idzie grochu. Tak szybko ma... Idziesz czymś się pochwalić, czy co? <laughs> A ja mam skarb. Tyring, gdyńskie filety z cebulką w oleju. <laughs> Może jak my tu tej tabaczki. Weź mnie tu sypnij, bo ja tu muszę weź nakamerować.
No walnęli.
<laughs> Koło szczęścia, koło fortuny.
Koło.
Ne, dobra. Chcemy lesę. Ne, drogą. Dobra. Ne. Kto nie tabaci, ten nic nie znaczy. O, ty, ale to jest moc.
No
Ja se sam.
No, moc.
świetnie, ona ma moc, nie?
O, to jest richtig kasieba. Owa, jaką fejn to, nie?
Tylko, że za dużo.
<laughs> To nie jest za wiele. <laughs> Ale ta studnia to jest też chyba współczesna, nie? Chociaż droga wygląda z takich kamieni, z tego, że mogłaby być stara. Taka studnia. Magnesu mógłby tu wrzucić, o. Proszę bardzo, czerwieni orężada. <laughs> Nie, to nic starego to tu nie jest. Jakiś kwiatek, nie? A? Taki pompowaniec, proszę bardzo. Masz pierwszego fanta. Gratulation, żółwolek. Trz. Wreszcie pierwszy strzał. <laughs> I to może po tym zatabaczeniu, bo mi wpada piękny guziolek. Arsen? Nie. Ale śliczny, ty, kurde, jakie ten. Taki kwiatuszek. Ale piękny jest. O kurde, gdzie on to? Piękny guziolek. Nie, piękny guziolek, ładny, naprawdę ładny. Super zdobiony. Jest pierwszy. <laughs> Pierwszy, ale zobacz, jaki myśmy kawał przeszli, nie? Ja już mówię do Rafała, że tu jest bardzo, bardzo pusto i nawet nie ma takich śmieci. Jest 1940, piątka Adolfowa. Wiesz, kogo ty gościłeś u siebie? Niemców. <laughs> Aż na pamiątkę. Mówiłeś, nie?
No ja mówiłem, że mam z blachą.
<laughs> To jest właśnie to.
Złote.
<laughs> Weź machnij, jak to daje, pięknie.
Kiedyś tak z obrączką chodziłem.
<laughs>
Military stereo.
Jezu, serduszko.
Stereo, military stereo, to
No jest napisane,
No serduszko, no kurde.
serduszko.
military stereo jest napisane.
Bo to jest od lornetki.
Ja też tak właśnie tak patrzę, no. Czy to od lornetki może być?
To jest od lornetki.
No widzisz?
No, military stereo.
Teraz się zacznie wysyp.
To masz od lornetki. A ja mam guziczek znowu, ale Teraz, o, i chciałbym od razu powiedzieć komuś, co pisał mi w komentarzu, że ja mam źle ustawiony wykrywacz, że ja nie kopię żadnych drobinek, że żadnych cieniutkich sreberek. Ja po prostu główienek nie pokazuję, no. W cudzysłowie główienek, nie? <laughs> A teraz, proszę bardzo, jaka maciupinka i jaki piękny guziolek się trafi, ale jest piękny. No,
O kurde, co to?
zobacz. No, malutki guziczek. Widzisz?
Cywilny. Też jakiś winogrona, ale
Też cywilny. No jak, o, winogrona, no właśnie. Winogrona, pięknie. Także się trafiło. Super. Tu jest amelinium i tu jest amelinium. On przeskakiwał.
to się tak rozbiło też.
No. A to jest zupełnie inny sygnał. Od razu to słychać. Wszystko. I co? Adolf. No, Adolfinio. Kaszubska boratynka. Jest jedyneczka. No i petarda.
Czy no coś jest?
Klamra.
To jest klamra, na pewno.
Klamra. <laughs> Kurwa, mam klamrę.
Tylko... Tak, jestem.
Dobra, ale chyba czysta, co?
No, tam to rozpadło.
I ja pierdzielę. No żeż kurde molek.
Taka bieda miała.
Ja pierdzielę.
Czy jest reszta od niej?
No.
Masakra.
No, gdzie to kłełe jest?
Masakra. Taki strzał po takim czasie trafić klamrę.
Stan jeszcze w ogóle, nie?
No, mogę reszta.
Widzisz ty to?
No.
Masakra, co?
No jest zły.
Co wy na to powiecie?
Adi smutny.
Kurde, no zobacz, jak to pięknie wygląda, jaki to jest stan. Ja pier... Nie pozostaje nic innego jak szukać dalej, ale wiecie co, smutno mi się zrobiło, kurde. Naprawdę mi się zrobiło smutno. Nie, no nie wierzę, no.
No byłby strzał, byłby strzał.
Pusta!
To byłby strzał nad strzały. Ja nie odpuściłem tego dołka. Tu masz zaczepy od klamry.
A tu masz, aha.
Ja nie odpuściłem, bo myślałem, mówię, przemiotę, może to jeszcze to kółko będzie.
Kurde, to może...
Patrzcie, to jest dalej od tej klamry.
Nie, no teraz jestem załamany, ja tu będę się kręcił w tym <laughs> miejscu, bo ja muszę znaleźć tą część dalszą. Ja muszę mieć kompletną klamerkę, ale piękna by była. To jest faktycznie sztuka okopowa, kurde.
Był?
<laughs> Co masz? O, ale piękny, to już drugi dzisiaj twój.
Ja. A nie wiesz.
Zobacz, guzikowe pole.
A nie wiesz czemu drugi? Bo nie wziąłem moneciarki i tamten zgubiłem.
Piękny, no kurde, Marcinku, żółwolek. No kurka, wreszcie jest miejsce, w którym zaczyna coś wychodzić. Są pepesze, cały czas kręcimy się w jakichś tematach wojennych. Najgorsze, że temat to mi się tu zaczyna kończyć. I to już totalnie rozwaliła mi się ta część sztycy. Ja pitole. Nie wierzę. Nie wierzę. Hilfe!
Co?
Ożeż w mordę.
Cita. To wygląda, kurwa.
Ożeż w mordę.
Tylko nie trzyj za bardzo. To się białe zrobi.
Żeby punc nie zmyć. Tarłeś i puncę zmyłeś.
Ja pierdzielę, co tam jest dalej?
Jo.
No to działaj.
Ja to rozjebałem na bank, nie?
<laughs> Ale proszę bez takich tych wulgaryzmów, popsułeś, no.
Popsułem.
Działaj, działaj.
Miało być tak pięknie.
<laughs> A miało być jeszcze, pokaż to jeszcze raz. Ja pierdzielę, ale serce może skoczyć, co?
Jak to wyskoczyło?
No.
Ojej.
<laughs> Serce może skoczyć, nie?
Zastanawiałem, gdzie ja pojadę, wiesz?
Kaszubska Teneryfa może.
Mhm. Raty.
<laughs> Kaszubska Teneryfa na raty. Ojeny. No nic.
Dmucha na złoto.
Dmuchane złoto, jak byk. <laughs>
No to taki jest mały jakiś rzut.
To złoto to ciebie wydmuchało tutaj dzisiaj. <laughs> Kurde, ciężko się z tym chodzi, to wypada. No szkoda, no ale Rafał mojego Rutusa używa. Nie będę już mu go zabierał, ja sobie tu poradzę. I kolejny fenolek. I to wszystko tylko tutaj w jednym miejscu, na takim tutaj jakby ziemia była nasypana, 5 fenolków adolfowych. Jakby tutaj była normalnie ziemia nasypana i cały czas w tym okręgu tutaj wychodzi. <laughs> Dziura potężna, nie? Dziura potężna. Z tej potężnej dziury co wychodzi?
Rzymska maszynka do lodów gałkowanych. Cyk, ale tylko niekompletna, nie? Pyk i piękne lody kulki wychodzą z tego. Maria, Józef jest święty.
Nikt nie wie, co to jest kuch.
<laughs> Jo, nikt nie wie, co to jest kuch, nie? Moka i kucha. Jezus Maria. Jak to wezdrzi, to są dopiero wykopki, nie? To jest zakończenie wykopek. Zaraz sobie nakładamy, grochu się tu rozkłada. I teraz kminimy to u grocha i to wychodzi na to, że może być to amerykańska lornetka z pierwszej wojny światowej. Nawet dobrze widać. No, pisało WW1, czyli World War One. Kurwa, jak ja Anglik jestem. <laughs> Gold. <laughs> Gold. No, ale jak to wychodzi z ziemi, to na bank to jest jakieś. No dawaj z tą kawką, dawaj. I tu grocho trafienie dzisiejszego dnia. Czyli <laughs> zwyciężył. Piękny solidek toruński. Śliczne trafienie. No to grochu, dzisiaj miałeś dzionek, zasłużyłeś. Nakładaj se tego pysznego, smacznego kucha.
Było to, co było. Nie wiem.
<laughs> No wysiadaj, wysiadaj. Do widzenia, Marcinku. Było co było. <laughs> Tak cały czas deszcz, nie? Porażka po prostu. My już jesteśmy tak mokrzy. Tak, kurwa, cali namoknięci. Dobrze, Marcin ma to jeszcze fajnie działające ogrzewanie, że można się ugrzać, bo no zimno. Ja jestem przesiąknięty, mokry, jakiś taki zawilgotniały, nie wiem. Ale wypad był fajny, nie? A kuch najlepszy, nie? <laughs> Kuch był najlepszy. I tyle, my jedziemy na chatę, wam życzymy miłego popołudnia. Bawcie się dobrze, miło spędzajcie czas. To wszystko. Do następnego. Nara. Jeszcze tylko takie przypomnienie dla wszystkich, którzy shortsa nie widzieli, że dotarła kolejna nagroda na konkurs, który już niebawem, już może w przyszłym filmie odpalimy już konkurs, także musicie być czujni, musicie pamiętać, oczywiście przypominam, że na sklepie Zwiadowcy Historii macie 5% zniżki na hasło Czarne Kciuki. Tyle.